Siemanko!
Hejka.
Dzisiaj zabieramy Was w moje ukochane góry, czyli w Karkonosze. Plan jest ambitny, mianowicie startujemy w Jagniątkowie, idziemy niebieskim szlakiem, nie czarnym, bo trochę nie mamy kondycji na tyle, żeby zaszaleć. Mamy przed sobą 23 km do przejścia, przewyższeń około 1500 i korzystamy z pięknej pogody, bo na dole sobie wyobraźcie, jest mgła taka, Jelenia Góra jest cała we mgle. Tutaj mamy słoneczko, kolory wokół nas już są takie typowo jesienne. Jest pięknie. I to jest to, co mamy zamiar Wam dzisiaj pokazać. Zobacz tutaj, skała wietrzeje w formie takiej misy. Kiedyś myślano, że to są misy ofiarne, ale później się okazało, że to jest naturalny proces wietrzenia skał. Nazywa się to kociołkiem. No ciekawe. Te schody końca nie mają. Tam nie widać, kiedyś zaczynają, a Aga ma już dobrą nowinę. Tam ponoć gdzieś się kończą. W Karkonoszach też się segreguje śmieci, zobaczcie. Plastik, szkło zmieszane, wszystko jest, tylko ja nie rozumiem jednej rzeczy. Tego. Przy samym śmietniku papierki leżą wkoło śmietnika. Ach, ludzie, ludzie, dbajcie o to, co macie, bo możecie tego nie mieć. Pierwszy cel został osiągnięty. Za mną śnieżne kotły, udało się. To jest dopiero pierwszy kocioł. Jak legenda mówi, zostały stworzone przez ducha gór, Liczyrzepę. Tak się wkurzył, że wziął łapą, wyciągnął kamole i rzucił.
Jesteśmy już 15 minut od schroniska pod Łabskim Szczytem. Moje ulubione schronisko jest klasa, bo jest takie prawdziwe. Nie jest to hotel, nie jest to restauracja. Jest to takie, jak powinno być, jak kiedyś były schroniska PTTK. Także jeszcze chwila, a ja już czuję zapach parzonej kawy. Czujesz to, Aguś?
Nie.
Jeszcze nie czuję. Jeszcze nie. Ja już czuję zapach kawy. Ona już podrażnia tutaj moje... mój nohal. Dlatego chyba czuję, bo mam nohal większy.
Możliwe.
Ta. Tam czeka nas taka dłuższa przerwa. Z kawunią. Z prądem. I stamtąd wchodzimy na górę. Więc to jeszcze nie koniec naszej wyprawy. A nie ukrywam, że trochę zmęczeni już jesteśmy. Aguś, pokaż nasz cel na dzisiaj.
Tam.
Tam jest. Ale żeby nie było łatwo.
To idziemy w dół, a później żeby iść w górę.
A jeszcze dookoła.
Bez sensu.
Jeszcze wracamy.
No tak bez sensu.
Aga mówi, że góry są bez sensu. Bo trzeba wejść, żeby zejść, żeby wejść, żeby zejść. Bez sensu. Jak ja mam jej powiedzieć, że w tym jest jakaś logika? Może macie jakiś pomysł, to napiszcie. Bo nie wiem, jak to wytłumaczyć.
Chodź, dobra, już czuć to kamień.
Tak? To ja biegnę. Pod górą. To tam. Tą kawkę wyczułem nosem. Z daleka. Zobaczcie, ile ludzi. Dlatego my korzystamy z pogody. Także teraz krótka przerwa i atakujemy do góry. Co robisz?
Wczoraj znalazłam dwa grosiki na ulicy i ja myślę, i wsadziłam je do kieszeni i tak myślę, że mogą się rozmnożyć. I tak wrzucę je do źródła Łaby.
No to dawaj, a może wskoczysz, to się też rozmnożysz.
Myślisz? <laughs> Ja mam się rozmnożyć? <laughs> Chyba nie. To dobra, to próbujemy. Jeszcze raz podmucham.
Jesteśmy już prawie u celu. Jakieś 15-20 minut i szrenica. No, udało się zaliczyć wszystkie punkty, jakie były na dzisiaj na naszej liście. Pętla niemała. Do Szklarskiej jeszcze 2 godziny marszu. Ale na dole czeka zimne piwo. Więc będzie zasłużony odpoczynek.
Serek?
I serek, właśnie. Z żurawinką.
Czeska czy Polska? Oto jest pytanie.
Wódka czy piwo?
Granica?
A! No jesteś po stronie polskiej.
To Polska.
Jak duchgór się nudzi, to tak jak dziecko. Bawi się klockami, ustawia to z tych kamoli. Jeden na drugim, jeden na drugim. A później się ludzie dopatrują świń w tym. I 3 świnie widzą.
Ja widzę cztery.
<laughs> Ale jedna nie z klocka.
No, taka można dołożyć.
Klocek będzie tam o, w schronisku.
Ja widzę Michelin. Kształty Michelin.
Bo to jest odzież górska, więc ona jest taka puchowata. No, pogadaliśmy dzisiaj sobie rano z duchem gór. No bo było widać, co się dzieje za oknem, a za oknem była mgła, szaro, buro, nic nie było widać. Więc pogadaliśmy sobie z Liczyrzepą. No i poprosiliśmy o jakąś taką pogodę w miarę dobrą, bo by nam się taka przydała w górach. I nas wysłuchał. Przez cały czas, od samego początku mamy przepiękną pogodę. Jest rewelka. Udało się.
Zdobyliśmy.
Hura, hura, hura.
<laughs>
Jest zmęczenie, jest. Ale daliśmy radę, trasa była długa. Przed nami jeszcze jakieś 2 godziny, żeby zejść na dół i do domu. Ale udało się. I potem widok było warto wchodzić. Sami sprawdźcie.
Bez sensu.
Gratuluję. Weszłaś na górę.
A nie bez sensu?
No dla ciebie jest bez sensu. Wlazłaś na górę, żeby teraz zejść na dół. Tylko wlazłaś na górę tam, a schodzisz tu.
No, lepiej było tam wejść, a tam zejść.
<laughs> Po co?
Bo tam było lepiej.
Ale tu masz serki.
Tam też bym miała.
Tam nie ma. A tu w nagrodę za trudy i prawie 9-godzinną trasę.
Zdejmij but.
Co, chcesz moje buty pomachać? Nie wiem, czy będzie to dobre. Także mam nadzieję, że wam się podobała nasza trasa. I do następnego. Do zobaczenia na szlaku. Ciao.